Kochani, dzisiaj gala, druga ogólnopolska gala Polskiego Związku Kół Gospodyń Wiejskich, gdzie nagrodziliśmy aktywne koła gospodyń wiejskich, które włączają się w zbiórki elektrośmieci. Dzięki tym zbiórkom same zyskują dla siebie pieniądze i przy okazji dbają o środowisko, oczyszczając z zalegających śmieci, które są nikomu niepotrzebne, chociażby tak jak stary odkurzacz, który tutaj dzisiaj widzimy. Zachęcam do tego, aby wchodzić na stronę Polskiego Związku Kół Gospodyń Wiejskich i zgłaszać się do elektrozbiórek z firmą Remondis.
Nazywam się Sylwia Garza, jestem zastępcą Koła Gospodyń Wiejskich w Mizerowie. Dowiedziałam się o tym programie z Facebooka i zachęciłam dziewczyny z naszego koła, żebyśmy przystąpiły. Jest to fajna akcja, która nawet zbliża mieszkańców do siebie. Teraz w tym roku bardzo się cieszyłyśmy, że znowu jesteśmy liderem <laughs> w zbieraniu tych elektrośmieci i że możemy oczyścić naszą gminę, bo jest to też zasługa mieszkańców naszej gminy.
Zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich z Mizerowa. 17 ton, dziewczyny, kiedy wy to zebrałyście? <laughs> I to jest specjalne wyróżnienie od firmy EcoProfit, czek na 500 zł. Gratuluję i proszę statuetkę. Proszę. Gratulujemy. I teraz poprosimy o wspólne zdjęcie.
Jak panie promują tą zbiórkę? Jak powiedzieć innym kołom, jak można promować? Czy jakiś inny na Facebooku na przykład panie nagłaśniają?
Tak, promujemy na Facebooku, robimy też plakaty, gdzie wywieszamy w sklepach, na naszych słupach, w szkole przede wszystkim też. No i pocztą pantoflową też, która jest najlepszą <laughs> pocztą, poprzez nasze członkinie nawet do pracy zanoszą i przynoszą nam ze swojej pracy potem <laughs> również elektrośmieci.
No właśnie, bo to też już jakiś był konkretny cel, na który się udało wykorzystać te środki.
Tak, w tamtym roku akurat za te pieniążki zakupiliśmy namioty, i które służą dla naszego sołectwa, wypożyczamy je również mieszkańcom.
Zgłoś się do programu. Skontaktuj się z Polskim Związkiem Kół Gospodyń Wiejskich.